Jest z nami wicepremier, minister rolnictwa i rozwoju wsi pan Henryk Kowalczyk oraz minister edukacji i nauki pan Przemysław Czarnek. O zabranie głosu poproszę najpierw pana premiera.
Szanowny panie ministrze, szanowni państwo, jesteśmy po spotkaniu, na którym z inicjatywą szły uczelnie rolnicze posiadające w swoich zasobach kształcenie weterynaryjne, ale też i kliniki weterynaryjne. Jako że samo kształcenie weterynaryjne jest bardzo istotne z punktu widzenia Ministerstwa Rolnictwa. Potrzeba nam wielu lekarzy weterynarii dla inspekcji weterynaryjnych, wielu lekarzy weterynarii dla leczenia zwierząt. To jest zawód, który też wymaga bardzo istotnej części w kształceniu, części praktycznej. Część praktyczna może być realizowana tak naprawdę w klinikach i tutaj rozmawialiśmy dzisiaj o tym, jak wzmocnić funkcjonowanie klinik weterynaryjnych będących zorganizowanych przy uczelniach. To oczywiście zależy nam na tym, aby te właśnie procedury wysokospecjalistyczne były w tych klinikach realizowane, aby jakość kształcenia lekarzy weterynarii była należyta. Ale też ważne jest, żeby te kliniki były dostępne dla pacjentów, dla właścicieli zwierząt, aby też, na co ja zwracałem uwagę, aby też miały możliwość wyjazdu w teren, bo to też jest ważne, bo nie każdego pacjenta da się natychmiast do kliniki zawieźć, to jest to istotna rzecz. I stąd pomysł, abyśmy wspólnie o to się zatroszczyli, o funkcjonowanie klinik zatroszczyli się wspólnie, nie tylko na podstawie subwencji, która jest w dyspozycji pana ministra, ale również wsparcie finansowe ze strony Ministerstwa Rolnictwa. Taki zamysł zadeklarowaliśmy. Myślę, że będziemy go tutaj realizować po to, aby podnieść jakość kształcenia, zaoferować też usługobiorcom ofertę tańszą, co na pewno będzie z pożytkiem dla pacjentów, dla właścicieli tych zwierząt. Myślę, że to też przyczyni się znacząco do podniesienia jakości kształcenia lekarzy weterynarii. Bardzo dziękuję panu ministrowi za ten pomysł, a właściwie pomysł to wyniknął ze środowisk uczelnianych, a pan minister go podjął i tutaj dzisiejsze nasze spotkanie myślę, że przybliża nas do rozpoczęcia prac nad tym problemem.
Dziękuję bardzo. Panie ministrze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie premierze, bardzo dziękuję za to spotkanie. Są z nami, szanowni państwo, rektorzy tych uczelni przyrodniczych w Polsce, które prowadzą kliniki weterynaryjne, kliniki na najwyższym poziomie i to świadczące serwis również nocą całodobowy, zarówno ten stacjonarny, jak i dojazdowy. To jest Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, to jest Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie, to jest Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu i Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. Dziękujemy panom rektorom za obecność i za dyskusję.
Kliniki weterynaryjne, proszę Państwa, zatrudniają lekarzy weterynarii i można powiedzieć mają podwójne znaczenie. Po pierwsze, kształcą w sposób praktyczny na najwyższym poziomie lekarzy weterynarii, a po drugie, leczą przypadki można powiedzieć, najgorsze, to znaczy te, których nie da się wyleczyć w normalnych warunkach, a potrzebna jest tutaj rzeczywiście wiedza specjalistyczna. Do tej pory nie było takich przepisów, które by jednoznacznie były nakierowane na finansowanie etatów lekarskich w klinikach weterynaryjnych. To się działo przy okazji działania uczelni, a to z kolei generowało koszty po stronie właścicieli pacjentów. Każdy właściciel psa, kota czy zwierzęcia hodowlanego, który chciał leczyć to zwierzę w klinice weterynaryjnej, musiał wnieść opłatę i to często niemało. Chcemy zatem przez to rozwiązanie, o którym mówi pan premier, osiągnąć kilka rzeczy. Po pierwsze, zwiększenie liczby pacjentów w klinikach, bo bez pacjentów nie ma leczenia, nie ma też praktyki. Żeby praktycznie kształcić lekarzy, trzeba mieć jak najwięcej pacjentów z jak najróżniejszymi przypadkami, bo wtedy się ta nauka weterynarii rozwija. Po drugie, chcemy, żeby właściciele pacjentów ponosili zdecydowanie mniejsze koszty niż dzisiaj, bo dzięki finansowaniu etatów lekarskich w klinikach weterynaryjnych będzie opracowany nowy koszyk świadczeń weterynaryjnych w klinikach, zdecydowanie tańszych niż to ma miejsce do tej pory. A zatem każdy właściciel takiego czy innego zwierzęcia będzie miał większy dostęp również przez to do klinik weterynaryjnych. No i po trzecie chcemy dać impuls do rozwoju tych klinik weterynaryjnych, bo są one absolutnie niezbędne z punktu widzenia bezpieczeństwa żywnościowego państwa polskiego i naszego społeczeństwa. Świetnie wykształcony lekarz weterynarii, ale też dostęp do klinik weterynaryjnych spowoduje zwiększenie bezpieczeństwa żywnościowego. Takie są nasze cele. Nasza droga ma już swoje etapy. Ja jeszcze w przyszłym tygodniu przekażę wszystkim czterem uczelniom zwiększenie subwencji po 2,5 miliona złotych, czyli łącznie 10 milionów złotych na rozwój potencjału klinik weterynaryjnych i w ogóle wydziałów weterynaryjnych, a z kolei już dobrany zespół roboczy pracuje nad konkretnym przepisem prawa, który będzie pozwalał w następnym półroczu i w ogóle już systemowo w kolejnych latach na finansowanie działalności klinik weterynaryjnych, po to, żeby te cele wszystkie były już osiągane na stałe. Raz jeszcze dziękuję panu premierowi, panom rektorom za tę dyskusję i gotowość do realizacji tego ważnego społecznie również działania.
Dziękuję bardzo.